Posiadanie Mercedesa klasy S samo w sobie jest szczytem prestiżu, a wersja w złotym lakierze byłaby niewątpliwie szczytem ekstrawagancji. Jednak ponad pół wieku temu byli chętni na mocne pokazanie swojej pozycji. Świadczy o tym złoty Mercedes, którego wam teraz pokażemy z bliska.
Mercedes S-klasy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, model W sto osiem. Jest to Mercedes, który został zakupiony we Francji, sprowadzony w bardzo opłakanym stanie do nas i w naszej firmie został całkowicie odrestaurowany.
I to się nazywa klasa. Nawet dzisiaj pokazanie się takim autem robi niesamowite wrażenie. A komfort jazdy nadal zaskakuje.
Jeździ się nim bardzo dobrze. No jest to Mercedes, więc jak sama nazwa mówi, z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych, a więc te modele Mercedesu to były prawdziwe Mercedesy, którymi się jeździło jak bardzo wygodnie.
Niestety dziś ze splendoru tamtych Mercedesów pozostała tylko cena. I współczesne nie są prawdopodobnie podatne na głęboką renowację, jak to złote cacko.
Wymagał całkowitej renowacji, a więc blacharka była kompletnie zrobiona u nas, odrestaurowana, nikle, ozdoby, wszystkie zostały wykonane u nas.
Dodajmy do tego odbudowę układu zapłonowego, paliwowego i silnika. Odbyło się to na bardzo surowych zasadach.
Można powiedzieć, wszystko w oryginale. Nie były to żadne aktualnie produkowane części brane do niego, tylko oryginalne części z tamtych lat albo odrestaurowywane były, albo z samochodów z tamtych lat, przeznaczonych już niestety do rozbiórki.
Chociaż samochód pochodził z ciepłych stron i nie cierpiał na artretyzm, to miał inne bolączki.
On był na Lazurowym Wybrzeżu we Francji, eksploatowany głównie, a więc tapicerka była trochę zniszczona przez słońce i w związku z powyższym trzeba było ją całkowicie odrestaurować, odnowić, tak żeby wyglądała tak, jak wygląda.
Nie każdemu solarium służy. Sporo pracy wymagało skompletowanie organów do przeszczepu. Aż dwa lata.
Nie oznacza to, że to jest takie trudne, tylko trudne jest zdobywanie tych części i odrestaurowywanie tych części, ażeby przywrócić im blask świetności. Natomiast sam montaż to już nie trwał tak długo, blacharka też nie trwała tak długo, ale czas oczekiwania na te poszczególne podzespoły i części to zajmowało dużo czasu.
Jednak było warto, bo złoty Mercedes powala swoim pięknem. Nic dziwnego, że jest oczkiem w głowie właściciela.
Ten samochód czeka dalej zaszczytne miejsce w mojej kolekcji i będzie w mojej kolekcji pozostawiony dla potomnych. Myślę, że mimo że ma on dzisiaj zaledwie pięćdziesiąt dwa lata, myślę, że jeszcze drugie pięćdziesiąt lat spokojnie wytrzyma.
Nie ma obaw. Smutne jest tylko to, że wiele współczesnych Mercedesów nie jest w stanie przeżyć połowy wieku tej złotej limuzyny.